Kochani, dzisiejszy filmik nie jest przypadkiem. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, we właściwym czasie i miejscu. Twoi aniołowie stróże poprowadzili cię do odnalezienia tej wiadomości. To nie przypadek, to znak od Boga, coś, co musi do ciebie dotrzeć teraz. Ta wiadomość jest niezwykle znacząca, ponieważ została przygotowana specjalnie dla ciebie. Pochodzi z wymiaru nadprzyrodzonego, aby przynieść jasność twojemu życiu. Wiadomość, którą zaraz usłyszysz, poruszy twoje wnętrze. Ożywi twoją duszę, ożywi twojego ducha i przyniesie światło twojej podróży. To czas, aby odkryć ukrytą prawdę i pozwolić, aby twoje oczy otworzyły się na to, co przez tak długi czas pozostawało ukryte. Prawdy te mogą zostać objawione jedynie poprzez boską interwencję, gdyż powszechne zrozumienie nie jest w stanie ich w pełni pojąć. Przygotuj się na transformację. Twój sposób postrzegania siebie i otaczającego cię świata ulegnie głębokiej zmianie. Twoi aniołowie mówią, ta wiadomość mówi o wyjątkowej osobie, która zajmuje szczególne miejsce w twoim sercu. Ta osoba prowadziła pamiętnik, w którym zapisywała szczere myśli i uczucia na twój temat. Ten zapis opisuje, jak pozytywnie wpłynąłeś na jej życie, okazując lojalność i będąc prawdziwym błogosławieństwem na jej drodze. Słowa pisane nie są zwykłymi stwierdzeniami, wyrażają istotę tego, kim jesteś. Są one autentycznym odzwierciedleniem uczuć danej osoby względem ciebie i wpływu, jaki wywarłeś na jej życie. Gdy natrafisz na te informacje, pamiętaj, że płyną one z miłości i szczerości. To okazja, aby zobaczyć, jak inni cię postrzegają i cenią. Osoba, która napisała ten pamiętnik, poświęciła się wyrażeniu swoich uczuć względem ciebie. Ten gest pokazuje, jak wyjątkowy jesteś dla niej. Wywarłeś głębokie wrażenie na duszy tej osoby, pozostawiając trwały ślad w jej sercu. Ona postrzega cię jako symbol honoru, nie z poczucia obowiązku, ale dlatego, że zasługujesz na to uznanie. Jego hojność i autentyczność zostały pięknie przedstawione w tej płycie. Kiedy ta osoba postanowiła o tobie napisać, zrobiła to szczerze i z wdzięcznością. Ten pamiętnik to coś więcej niż tylko zapiski, jest dowodem na to, jak głęboki i znaczący wpływ miałeś na jej życie.
Nigdy nie stawiałaś między sobą barier i zawsze okazywałaś czystą i szczerą miłość. Ta osoba docenia każdy miły gest i Twój wkład. To, co jest napisane w pamiętniku, nie jest czymś zwykłym. To autentyczny wyraz wdzięczności i uczucia, którego nie można zignorować. Słowa te symbolizują szczególną więź, jaka was łączy, a pozytywny wpływ, jaki wywarłeś na jej życie, jest niezaprzeczalny. Jesteś inspiracją i przykładem miłości i dobroci dla ludzi wokół ciebie. Jeśli uważasz, że ta wiadomość jest skierowana do ciebie, polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go swoim bliskim. Postępując w ten sposób, będziesz także rozprzestrzeniał błogosławieństwa i otrzymywał boską łaskę w swoim życiu. Twój udział jest dla nas bardzo ważny i pomaga nam przekazywać przesłania, które trafiają prosto do Twojego serca. Być może zastanawiasz się, co dokładnie jest o Tobie napisane w tym pamiętniku. Zapisane tam słowa są szczere, pełne miłości i wdzięczności. Ta osoba nie napisała niczego, co mogłoby Cię wyzwać lub obnażyć Twoje słabości. Wręcz przeciwnie, wszystko, co zostało powiedziane, jest pozytywne i odzwierciedla szacunek i podziw, jakie ona do Ciebie czuje. W jego sercu nie ma goryczy ani urazy, tylko czyste i szczere uczucia. Ta osoba docenia wartość, jaką wnosisz do społeczności i chętnie przyjmie Twój wkład. Twoje słowa symbolizują dobrą więź, która was łączy, coś cennego i rzadkiego. Wszyscy cenimy sobie to, że ludzie nas doceniają. Świadomość, że nasza reputacja jest nieskazitelna, a nasze wysiłki doceniane, napełnia nas radością i wdzięcznością. Kiedy w końcu będziesz mieć dostęp do tego, co jest zapisane w tym pamiętniku, zobaczysz, jak ważny jesteś dla tej osoby. Nie może ukryć faktu, że potrzebuje cię w swoim życiu bardziej niż kiedykolwiek. Jesteś dla niej kimś wyjątkowym i wszystko, co robisz, wynika z miłości i oddania. Nie szukasz sławy ani uznania, działasz z czystym sercem i zmieniasz świat wokół siebie. Jeśli wierzysz w to przesłanie, wpisz Amen w komentarzu, aby potwierdzić te słowa w swoim życiu. Zostały stworzone specjalnie dla Ciebie, a Twoja akceptacja otworzy drzwi do jeszcze większych błogosławieństw. Wiadomość zawarta w tym dzienniku jest żywym dowodem na to, że ta osoba rozumie, kim naprawdę jesteś. Poświęciła czas, by odczytać jego duszę i wyrazić ją szczerze i prawdziwie.
Byłeś na tyle blisko niej, że miałeś na nią pozytywny wpływ. Odbija się to w każdym napisanym przez nią słowie, pokazując, jak bardzo jesteś wartościowy. Bądź nadal miłą osobą, wiedzieć, kim jesteś. Wasze akty miłości i hojności otwierają drzwi do boskich błogosławieństw. Poruszyłeś serca i zainspirowałeś ludzi wokół siebie w sposób, którego możesz nawet nie być świadomy. Każdy akt dobroci, który ofiarujesz, jest jak nasiono zasiane w żyznej glebie ludzkiego serca. Gdy błogosławieństwa zaczną napływać do Twojego życia, pamiętaj, że nic nie może ich powstrzymać. Bóg docenia Twój wysiłek i Twoją dobroć. Jesteś godzien wszystkiego, co ma nadejść. Aniołowie zachęcają Cię do kontynuowania swojej podróży z wiarą i nadzieją. Postępując w ten sposób, otworzysz jeszcze więcej drzwi do błogosławieństw i przemian w swoim życiu. Nawet jeśli wydaje Ci się to drobnostką, Twoje działania mają ogromny wpływ na życie innych. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, złóż superpodziękowanie o wartości do 20 dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.